Witajcie kochani przyjaciele i wszystkie wspaniałe dusze, które dołączają do tego nagrania. A dzisiaj chciałabym się podzielić z Wami rozróżnianiem symboli. Mówiłam ostatnio o temacie białej i czarnej magii i do tego chciałabym nawiązać. Jak zauważymy, w różnych naukach ezoterycznych, w różnych doktrynach, religiach przewijają się przeróżne symbole. Im bardziej zaczniemy się w to zagłębiać, tym większy mętlik w głowie prawdopodobnie będziemy mieli i zaczniemy się zastanawiać, które instytucje używają jakiej symboliki i czy jest to symbolika korzystna, czy jest to symbolika niekorzystna dla nas, a wszystko jest energią, czyli pewną informacją, która jest nam przekazywana. Czy jest to w sposób świadomy, czy jest to w sposób nieświadomy, to będzie na nas wpływała. Stąd korzystając z różnych symboli, czy wręcz tworząc własne symbole, warto jest wiedzieć, na jakich pryncypiach to wszystko polega. Jest to też jeden z tematów, który omawiam na swoim kursie Energy Design. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany tematami kreatywnymi, czuje się taką kreatywną duszą, która chciałaby się wyrazić w jakiś sposób artystyczny i zrobić to świadomie, z dobrymi intencjami, to zapraszam na moją stronę energydesign.art, gdzie otwieram właśnie pierwszą edycję w języku polskim i będzie to taki poziom, powiedziałabym, podstawowy, w którym krok po kroku będę tłumaczyła różnego typu energię i w jaki sposób je stosować w naszych dziełach. A w dzisiejszym odcinku chciałabym wrócić jeszcze na chwilę do tematu białej i czarnej magii, w jaki sposób je rozróżniać. Z drugiej strony chciałabym, żebyśmy sobie powiedzieli, co jest charakterystycznego dla energii jedności oraz w jaki sposób modyfikuje geometrię czarna magia. Zacznijmy sobie od tego, czym jest magia. Jeszcze raz podkreślę, że nie jest to samo machanie różdżkami, a w zasadzie pod pojęciem magii w różnych naukach ezoterycznych będziemy mieli ukryte każde świadome, czyli intencjonalne użycie pryncypiów wszechświata, które przyczynia się do kreacji lub modyfikacji rzeczywistości, w której tu żyjemy i której doświadczamy. Wobec czego magia wiąże się z pewną wiedzą i zrozumieniem, natomiast można powiedzieć niekoniecznie mądrością, bo stosowanie tej magii może mieć różne źródło, różne podłoże, czyli te właśnie intencje. I teraz porównajmy sobie geometrię związaną z tą energią jedności, a z tą geometrią w cudzysłowie czarnej magii. Po pierwsze, energia jedności będzie bazowała na symbiotycznych relacjach, na naszych intencjach stworzenia czegoś, co będzie służyło zarówno innym, jak i nam samym i nie będzie elementu destrukcyjnego. Ponieważ pochodzi z nieograniczonego źródła, to będą się z nią też wiązały nieskończone wzory, nieskończone proporcje. Zauważmy, że mamy w matematyce takie liczby jak liczba pi, liczba pi, różne pierwiastki, które są nieskończone. Kolejną taką cechą będzie harmoniczność. Harmoniczność, czyli będziemy mogli zaobserwować symetrię w wzorach geometrycznych. Będzie wykorzystywała równe linie, proporcje. Co za tym idzie, będziemy też w stanie wyznaczyć równe centrum intuicyjnie. Z kolei geometria czarnej magii po pierwsze będzie bazowała oczywiście na tych egoistycznych intencjach, natomiast będzie polegała na odwróceniu symbolu. Tak jak tutaj w naszym życiu nasza percepcja jest odwracana do góry nogami w kierunku destrukcji, tak samo tutaj będzie to samo zastosowanie wobec geometrii. W symbolach nie będzie płynności, niejednokrotnie linie nie będą połączone ze sobą, będzie nieharmoniczne, niesymetryczna, wobec czego będziemy doświadczać tych nierównych podziałów energii, co również jest powiązane właśnie z tym brakiem harmonii. I najlepiej chyba, jak weźmiemy sobie jakiś przykład, i tutaj wzięłam pentagram, co do którego chyba też wiele osób ma zastrzeżenia i właśnie obawy, czy jest to symbol korzystny, czy niekorzystny dla nas, więc nim na początku chciałabym się zająć. I tu warto podkreślić, kochani, czarna magia tak naprawdę nie posiada własnej bazy fundamentów do tworzenia symboli. Ona tylko bazuje na tej geometrii, która pochodzi ze źródła, z właściwego stworzenia. Jedyne, co jest w stanie ta tak zwana czarna magia zrobić, to zniekształcać pierwotną geometrię, czyli pierwotne stworzenie. To, co też się dzieje z nami tutaj, kiedy mówimy o tych różnych dysharmoniach i zaburzeniach naszych percepcji. No i nie bez powodu geometria uznawana była przez największych mędrców za podstawę zrozumienia tego świata. Do szkoły platońskiej nie mógł się dostać żaden człowiek, który ignorował potęgę geometrii. Geometrii, a co za tym idzie też matematyki. Tak więc wracając do tego, co czarna magia robi, to ona również jest świadoma tych pryncypiów, czyli tak jak już powiedziałam, posiada wiedzę, posiada zrozumienie, ale w jakiś tam sposób obchodzi te prawa, czy korzysta z tych praw, ale do korzystania, do kreacji z tych egoistycznych pobudek. Odzwierciedleniem tych zniekształceń będą na przykład, tak jak wspomniałam, niepołączone linie, przerywane, czyli te blokady energii, brak płynięcia i de facto zmiany polaryzacji, o czym też będziemy mówić sobie w kursie. Ta czarna magia będzie też odwracać geometrię, co przedstawia pentagram, ale odwrócony do góry nogami. Dlaczego mówię do góry nogami? Spójrzmy sobie, że pentagram jest odzwierciedleniem nas samych. Tak jak to pięknie przedstawił Leonardo da Vinci jako człowiek wirtuwiański. Mamy jedną głowę na górze, dwie nogi na dole i po bokach dwie ręce. Czarna magia odwraca ten symbol i niejako stawia nas na głowie. Trzecim takim sposobem jest stosowanie linii o różnej długości. Te linie mogą być jeszcze bardziej zmodyfikowane, mieć różne kąty, swoją drogą kąty też mają znaczenie. I takie nierówne gwiazdy są także stosowane przy praktykach przywoływania różnych istot, również nieharmonicznych. Także jeśli byśmy gdzieś tam zobaczyli tego typu makietę, to żebyśmy wiedzieli, że w takich praktykach niekoniecznie chcemy brać udział, bez względu na jakie piękne rzeczy tam może nam obiecywać. Kiedy zaczęłam mówić o tym odwracaniu do góry nogami, przypomniała mi się też karta w tarocie wisielca. I mimo że nogi, ręce są ułożone w inny sposób, to chciałabym zwrócić naszą uwagę na ten element w naszym procesie. Czarna magia, czy pewne dysharmonie, wchodzenie w odwrotne ekstrema jest też bardzo ważnym etapem w naszym życiu, żebyśmy mogli zrozumieć, jak wygląda harmonia, gdzie jest centrum. To też tłumaczy funkcję tego całego okresu naszego dysharmonicznego, żebyśmy mogli przejść do kolejnego poziomu świadomości. To nie jest droga, którą chcemy i mamy podążać, natomiast ona została nam tu pokazana po to, żebyśmy wiedzieli, rozumieli i czuli całym sobą, w którym miejscu chcemy być, w jaki sposób chcemy rzeczywiście się rozwijać i co rzeczywiście nas rozwija. Także nie polecam praktyk czarnej magii. To jest odcinek po to, żeby nas przestrzec, żebyśmy mogli świadomie dokonywać wyborów, na przykład właśnie odnośnie symboli, czy rozpoznawać je. Natomiast z drugiej strony chciałabym nam wszystkim pokazać, że po coś też to jest i nie musimy w związku z tym się denerwować czy emanować jakąś negatywną energią na te istoty czarne tak zwane, bo to wszystko też po coś zostało w ten sposób skonstruowane. Gdyby nie zastosowanie tego ekstremum, nie bylibyśmy w stanie jako ludzkość ewaluować tak szybko i tak dużo. Tak jak na poziomie naszym indywidualnym kryzysy, różne trudne momenty nas przebudzają i umożliwiają nam bardzo duże przeskoki świadomości, to odbicie się na trampolinie do góry. Tak samo tutaj na poziomie kolektywnym występowanie tych całych dysharmonii ma właśnie temu służyć. I o tym też pamiętajmy.
A teraz przejdźmy sobie do tej energii jedności i przykładu związanego z pozytywną energią, z harmonią, bo poprzez połączenie z tą nieograniczoną energią możemy zharmonizować też tutaj te dualistyczne energie. I tutaj wybrałam przykład spirali, ponieważ w ostatnim czasie bardzo dużo widzę spirali Fibonacciego jako tego pierwowzoru naszego stworzenia. Natomiast jeżeli przyjrzymy się geometrii Fibonacciego, to zauważymy, że ma ona początek. Kiedy weźmiemy sobie ciąg Fibonacciego, czyli 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, to zobaczymy, że te pierwsze proporcje 1 do 1, 1 do 2, 2 do 3, one niejako skaczą jeszcze mocno między pewnymi ekstremami. Nie jest to jednolita proporcja, tak bym mogła powiedzieć. Ona w pewnym momencie już późniejszym zaczyna coraz bardziej przypominać złotą proporcję, czyli 1,618 i tak dalej, ale dopiero później. I dlatego ona niejednokrotnie jest mylona właśnie ze złotą spiralą. Złota spirala z kolei ma właśnie tą stałą proporcję, ale nieskończoną. Nie ma początku ani nie ma końca. To znaczy, że w nieskończoność możemy tak dzielić tutaj, tak jak widzimy na obrazku, te kwadraty, prostokąty i tak samo możemy pomnażać w górę. Na tej samej bazie konstruowana jest na przykład geometria fraktalna i ona również będzie rezonowała właśnie z tą energią źródła. I to była taka zajawka. Jeżeli czujecie, że jest to coś, co z Wami rezonuje, chcielibyście dowiedzieć się więcej, to zapraszam do mojego kursu na Energy Design, ponieważ tam zorganizowałam to krok po kroku, ale też zahaczając o różne tematy powiązane, tak żeby ta wiedza nie była tylko jakąś tam pojedynczą wrzutką niepołączoną z całością i żeby nie wyszły z tego też różne modyfikacje. Kurs oferuję na zasadzie filantropii energii, także z mojego serca i możecie sami podjąć świadomą decyzję, czy i jak chcecie wymienić energię ze mną. Najważniejsze dla mnie, że kolejne osoby, które mają dobre intencje, będą w stanie świadomie korzystać z tych pryncypiów i szerzyć dalej pozytywną energię. A podsumowując ten odcinek, pamiętajmy, że najlepiej podążać za harmonią, symetrią, nieskończonością. Nie bójmy się też innych modyfikacji, niekoniecznie muszą być związane z destrukcyjnymi intencjami, natomiast powinny gdzieś tam wzbudzać w nas pewną ostrożność czy czujność, szczególnie jeżeli mamy uczestniczyć w czymś, czy na coś się deklarować.
No i jeszcze chciałabym zaznaczyć, że w ogóle rysowanie geometrycznych kształtów jest wspaniałą praktyką duchową. Przede wszystkim, kiedy robimy to ręcznie lub z wykorzystaniem ręcznych przyrządów. I dlatego studenci nauk ezoterycznych zawsze mieli takie przedmioty, które były powiązane właśnie z odkrywaniem tego świata poprzez geometrię i rysowanie. To było praktyką. W ten sposób również łączymy się z tą wyższą wiedzą, wyższą świadomością i takie symbole mogą nas bardzo mocno naenergetyzować, wobec czego sugeruję nie robić tego na wieczór, bo można potem <laughs> mieć problemy ze snem, co mi się już niejednokrotnie przydarzyło. Zabierałam się za rysowanie wieczorem, jak moja córka już poszła spać, a potem nie mogłam spać do 3:00, bo byłam tak naładowana. Jest to wspaniałe uczucie, natomiast niekiedy mamy na drugi dzień wstać rano. Może być natomiast pomocne, jeżeli na przykład w ciągu dnia poczujemy jakiś zjazd energetyczny, to zrobić sobie przerwę, porysować, dobrze zaopatrzyć się w cyrkiel i nawet tworzyć sobie taki nieskończony kwiat życia, kółka, bo koło też jest powiązane właśnie z tą nieskończoną energią. To może nas przywrócić do pełnych mocy, ale też do harmonii. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was ciekawy. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo, z całego serca dla Was Aga.